Dzisiaj dzień minął pod znakiem czekania na przesyłkę, bo muszę sobie trochę, znaczy musiałem dokupić trochę osprzętu do swojego roweru. Tutaj na kierownicę taki adapter, bo jest trochę nisko. No jakieś linki, nie linki, także, także będzie moja strzała jeździła jeszcze lepiej. Nie ukrywam, że trochę ją dobijam, bo jeżdżę po tych polach, łąkach, lasach, no to ostro ją katuję. Kiedyś to więcej po, po ulicy jeździłem, ale robiłem za to dłuższe dystanse. A teraz w poszukiwaniu tych ziół, no to katowana jest. Ale mówię, to jest dobry dzień, bo jutro będę miał co robić. Także, a jeszcze najważniejsze jest to, że zawsze ze dwie linki hamulcowe mi się po prostu zrywają, a bezpieczeństwo jest najważniejsze. Światła, dzwonek jest, tylko nie, nie, nie jeżdżę w kasku, bo jakoś mi niewygodnie, ale liczę się z tym, że mogę kiedyś łeb rozbić. Także różnie bywa, tak czy inaczej dzień zaliczam do udanych, a Tobie życzę dobrego wieczoru. Na razie, cześć.